Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy i jak zawsze jest wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Dziękuję za każde kliknięcie. Po krótkiej przerwie wracamy z filmami. Oczywiście nic się nie działo w sporcie, dlatego nie było filmów, ale teraz wracają reprezentacje. Mamy oczywiście sporo meczów reprezentacyjnych, więc będzie sporo kuponów. Zanim do nich przejdziemy, powiem o promocji na zwrot kasy za przegrany kupon w Betclicu, bo jeżeli ci kupon nie wejdzie, to możesz otrzymać zwrot kasy. Odpalimy konkurs na freebeta dla was, zaproszenie do grupy, czyli standardowy wstęp. Jeżeli ktoś by chciał od razu przewijać do kuponów, no to śmiało sobie przewijajcie, nie ma najmniejszego problemu. Ja zacznę po kolei. Zwrot kasy za przegrany kupon, promocja cały czas aktualna i dostępna w Betclicu. Jeżeli nie macie tam konta, a założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy tak jak na tym banerku, to możecie stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon, za maksymalnie 228 zł. Totalnie obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, nie ma znaczenia. To oczywiście nie musi być taka stawka, możecie sobie zagrać za dychę, dwie dychy, trzy dychy, pięć dych, stówkę. Wchodzi? Okej, kasa jest twoja, możesz od razu to wypłacić, nie ma najmniejszego problemu. Nie wchodzi? Też okej, bo Betclic zwróci ci kasę minus podatek we freebecie do jednokrotnego obrotu po kursie 2,14 na całym kuponie, czyli masz taki bezpieczny kupon na dzień dobry, na powitanie od Betclica. No osoby zainteresowane takim bezpiecznym kuponem. Pierwszy komentarz pod tym filmem, założenie konta minuta i można tworzyć coś na dziś. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad 100 tysięcy typerów. Zapraszam też na Instagrama, tam dodatkowe kupony, których tutaj na YouTubie nie ma. Linki oczywiście w opisie pod tym filmem, to wskakujcie. I lecimy z konkursem, jak zawsze freebet w Betclicu do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o niego powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy, zostawić łapę w górę pod tym filmem i w komentarzu dopowiecie dokładne wyniki. Minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Portugalią a Liechtensteinem. Dopiszecie swój nick gracza z Betclica, typujecie do 20:45, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. I teraz przechodzimy do kuponów. Jest kilka kuponów stricte na dzisiaj, na dzisiejsze mecze, ale też na dzisiejszym filmie są tasiemki złożone z kuponów, no powiedzmy na kilka nawet dni. Zacznijmy od kuponu Tomka, to jest kupon na dzisiaj, idealnie wyliczone pod dodatkowy podatek, żeby tylko nie przekroczyć tego 2280 zł. Mamy trzy undery, słuchajcie, trzy undery goli. No oczywiście trzeba od razu powiedzieć, że ciężko tutaj cokolwiek sobie rozkminić moim zdaniem. No bo wiadomo, z reprezentacjami jest tak, że te drużyny grają rzadko, sporadycznie, tu może się nie chcieć, może się chcieć. Najlepiej moim zdaniem reprezentację typuje się na turniejach, Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata i tak dalej. No tutaj troszkę wróżenie z fusów, ale oczywiście ten, kto chce, to sobie gra, a my możemy sobie to na spokojnie obgadać. Tomek ładuje 3 undery. Przede wszystkim under 2,5 goli w meczu ekipy włoskiej i angielskiej. No tutaj te trzy bezpośrednie, ostatnie, te najbardziej świeże, można powiedzieć, mecze faktycznie zakończyły się underem 2,5 goli, bo w finale Euro było 1-1 w regulaminowym czasie gry, później dwa mecze w Lidze Narodów UEFA, raz 0-0 i raz Włosi wygrali 1-0. Do tego dorzucone trzy wysokie undery w spotkaniu Bośni i Islandii, do tego Danii i Finlandii, undery 3,5 bramek. No tutaj Tomek twierdzi, że tym piłkarzom wcale nie będzie się chciało szarpać o jakieś super dobre wyniki strzeleckie, a też nie są to mecze, gdzie grają mega mocne ekipy z jakimiś mega ogórami. Jego zdaniem 3 undery wchodzą, bardzo ładny profit może z tego wpaść. Ogólnie dzisiaj kupony od osób, które nie typowały u nas na YouTubie, nie dziwi mnie to do końca, bo na razie, tak jak mówię, wróżenie z fusów. Dalej mamy kupon od Adama, no i to już są po prostu czyste zwycięstwa. Czyste zwycięstwa Nie tylko na dzisiaj, na kilka dni w przód. No i mamy tutaj zwycięstwo Danii, mamy zwycięstwo Macedonii, mamy, słuchajcie, zwycięstwo Turcji, mamy dalej zwycięstwo Chorwacji z Walią, Turcja na wyjeździe z Armenią, no i mamy zwycięstwo Polski w tym drugim meczu z Albanią, tym, który już tutaj u nas 27 będzie rozgrywany. No tutaj 8 stów pakowane w takich 5 czystych zwycięstw na, trzeba powiedzieć, faworytów. I faktycznie nie wiem, czy to nie jest jakieś najgłupsze granie, nie? Żeby po prostu nie kombinować tutaj z overami, z underami, tylko na początek sobie huknąć na przykład faworytów. No tu prawie 4000 zł do wzięcia, nie? Więc bardzo ładnie to wygląda, jeżeli chodzi o potencjalny profit. No kciuk mocno, mocno trzymany, niech faworyci nie zawodzą, to pewnie większość z was będzie zadowolona. Dalej mamy kupon od Mateusza i to też jest kupon stricte na dzisiaj, też to jest trebelek, 2067 zł na stawce i mamy tutaj troszkę w inną stronę, tutaj 3 overki 1,5 wyszukane, bo generalnie z tymi overami 1,5 jest tak, że faktycznie czasem można znaleźć overki 1,5 po dosyć sympatycznych kursach, tym bardziej jak mamy takie spotkanie Kazachstanu i Słowenii, gdzie tak naprawdę totalnie ciężko coś tutaj sobie wykoncypować, co tu może się wydarzyć. Zdaniem Mateusza 3 razy over 1,5, czyli 3 razy minimum 2 gole w meczach. Kazachstan, Słowenia dzisiaj, Słowacja, Luksemburg dzisiaj, Bośnia i Hercegowina z Islandią również dzisiaj, więc taki był trebelek na underki. Oczywiście musi też być trebelek na overki. Kupon od Mateusza i lecimy dalej. Teraz mamy kupon od Przemka, no i tutaj jest już naprawdę mocne granie, naprawdę mocne granie na tej tasiemce, no można już spokojnie powiedzieć, że to jest tasiemka. Dania minimum 2 gole, Kazachstan z golem, no tu trzeba pamiętać, że to jest zawsze specyficzny teren i czasem ekipy podobnie grające, na podobnym poziomie faktycznie mają problemy, gdzieś tam z murawą i tak się przyjęło, że to jest dosyć ciężki teren dla ekip na podobnym poziomie. Więc Kazachstan z golem, Anglia z golem, Bułgaria, Czarnogóra też jest overek 1,5, jest gol Polaków, bardzo dobrze, lewy do boju, przykładowo lewy. I mamy też Mołdawię, słuchajcie, z remisem, czyli zakład na to, że Mołdawia po prostu z Wyspami Owczymi nie przegra. Mocno grane, mocny pomysł, trzymam kciuki, żeby to siadło, no bo dzięki temu będziemy mogli Przemka fajnie pochwalić i taki kupon zrobi nam autoreklamę kanału, więc trzymam kciuki zawsze za wszystkie kupony, a tym bardziej za takie. Mam nadzieję, że taka wizja tutaj faktycznie się sprawdzi. Przedostatni kupon jest też stricte na dzisiaj, dwa mecze, dwa typy od Jakuba i tak jak widzicie, tylko rożne. Mamy Włochy z Anglią, overek 7,5 rzutów rożnych, wróżenie z fusów. Nie ma żadnych statystyk ostatnich meczów ciekawych, żeby się podeprzeć, czy ostatnio były bite, czy nie były bite, więc na razie, tak jak mówię, nie jest to żadną tajemnicą. Pierwsza kolejka meczów reprezentacyjnych, moim zdaniem, wróżenie z fusów. W drugiej kolejce można będzie coś bardziej sobie tam porozkminiać. W każdym razie tutaj mamy over meczowy i mamy też over meczowy linię wyżej, bo kurs już tutaj nieco niższy, na Danię z Finlandią. Z tego co pamiętam, Dania bardzo dużo kornerów biła, nawet z Francuzami potrafili nabić sporo kornerów, a z tymi ekipami o zbliżonym poziomie, czy nawet słabszymi też wyglądało to ok. Ale to jak mówię, Zamierzchłe czasy, można powiedzieć. To nie są ligówki, że co tydzień masz mecz, żeby sobie sprawdzić, jak dana ekipa bije kornery, nie? W każdym razie coś takiego od Jakuba i mamy jeszcze kupon od Dawida, to jest również na dzisiaj i też są rożne. Są rożne samego Kazachstanu, też pod to, że no u siebie potrafią być groźni i faktycznie mogą postraszyć taką Słowenię, zdaniem Dawida przynajmniej. I do tego Włosi z remisem, czyli zakład na to, że Włosi nie przegrają, a w całym spotkaniu też underek goli, więc coś takiego jest tutaj ładowane od Dawida również na dzisiaj. 4 kupony na dzisiaj, 2 kupony takie na kilka dni, no i zobaczymy. Mam nadzieję, że te reprezentacje w najbliższych dniach pozwolą coś tam nam potrafiać. Też będziemy sobie transmisję live robić po prostu tutaj na kanale codziennie praktycznie, żeby wspólnie coś pokleić i żeby również wspólnie pogadać. Na dzisiaj to by było na tyle. Przypominam, że wszystko może być przegrane oczywiście. Absolutnie żadnej gwarancji, nigdy nie było, nie ma i nie będzie na kanale Obstawiamy, o tym pewnie pamiętacie, ale wolę powtórzyć. Na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem, zachęcam do brania udziału w konkursie tutaj na filmie. Słyszymy się jutro, pojutrze i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się, dobrego dzionka, pozdro.